Blisko 4 miliony złotych. Tyle kosztować będzie budowa słonecznej suszarni osadów ściekowych, która powstaje na terenie Żarowskiego Przedsiębiorstwa Wodno-Ściekowego.
Przez ostatnie 3 tygodnie dość sporo rzeczy się zmieniło. Udało się nam, w zasadzie wykonawcy, udało się wykonać fundamenty w całości, wylanie podłogi również i ostatni element jeszcze zostaje nam 10 cm posadzki tej najrówniejszej, która jest do wykonania. Jak również, co można zobaczyć tutaj z tyłu, rozpoczęto montaż konstrukcji hali. Ta konstrukcja, myślę, że w ciągu tego tygodnia będzie ukończona.
Suszarnia swoim wyglądem przypominać będzie tradycyjną szklarnię. Zbudowana w nowoczesnej technologii pozwoli na ograniczenie kosztów zagospodarowania osadów.
Termin oddania budowy to jest 12 styczeń 2015. Myślimy, że w grudniu roboty jako takie zostaną ukończone.
To największy od wielu lat projekt inwestycyjny, który realizuje Przedsiębiorstwo Wodno-Ściekowe w Żarowie.